Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie lwy, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia. Drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. A trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Widzę, drogie lwy, że początek tygodnia u Was się zaczyna od, od wiadomości. Tu jakieś wiadomości do Was napływają, być może jakaś prawda wyjdzie na jaw. O czym mówi dla nas As Mieczy. Macie tutaj dwie osoby w swoim otoczeniu. Dostaliście kartę rycerza kielichów. To może być osoba spod znaku wody, ryby, rak, skorpion. I też jeszcze macie kartę króla denarów. To już jest bardziej dojrzalsza energia, bardziej dojrzalszy mężczyzna z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. Też może tu chodzić jakby o jedną osobę i, i, i idą te wiadomości tak jakby od tego mężczyzny, albo jakaś prawda wychodzi na jaw, jakaś nowa, mm, nowy plan, nowy pomysł na, na coś. Wy się zamykacie na to, tak jakby was to nie interesuje, albo was po prostu um, nie zadawala to. Też może być taka sytuacja, że dostajecie wiadomości o mm, odcięciu, jakaś osoba odcina się od was lub chce się odciąć, o czym mówi też dla nas karta, karta Asa Mieczy. Tu może być jak najbardziej blokada, odcięcie się. Wy się zamykacie na to, albo ktoś was może zmusza do podjęcia decyzji, którą osobę wybrać. Być może macie dwie osoby w swoim życiu, tak jak wspomniałam, młodszego mężczyznę z trygonu wody lub właśnie dojrzalszą osobę z trygonu ziemi. Wy się zamykacie na to, nie, nie robicie z tym nic. Tu się, to się dla was nie podoba. Zastanawiacie się. Być może tu chodzi o jakieś pieniądze. Wy jesteście do czegoś um, przywiązani, tak jakby nie chcecie czegoś stracić. Być może chodzi tu o pracę. Nie macie ochoty jakby nic zmieniać. Was jakby zadawala to, co jest na dany moment.
Nie chcecie jakby stracić, albo ktoś was namawia być może do jakiejś spółki, do jakiegoś mm, biznesu i wy się, wy się na to zamykacie. Nie chcecie, nie chcecie stracić swoich pieniążków. Kurczowo się czegoś trzymacie. Albo tych, um, te zmiany, które mają nadejść w asie mieczy, wam one nie odpowiadają i tak jakby chcecie zostać przy tym, gdzie pracowaliście do tej pory, w tym miejscu, że was to tak jakby zadowalało. Czuliście się stabilnie. Tu widzę, że te wiadomości tu was mm, nie są zadowalające dla was. Mimo wszystko widzę, że tak jakby podjęcie ostatecznej decyzji będzie, czy to będzie zależało od was, czy z góry, z sił wyższych, czy ktoś zadecyduje. Widzę, że wy zawalczycie o to, będziecie walczyć. Obojętnie w jakiej kwestii, czy tu chodzi o relacje uczuciowe, czy o relacje pracowe, to widzę, że będziecie walczyć. Tu będzie walka. Tu będzie podglądanie, tu będzie nerwowa sytuacja. Tak jakby widzę, że będziecie mieć już um, straconą nadzieję, tak jakby, że um, wszystko już jest jakby, um, kielichy, kielichy zostały rozlane. Ze smutkiem patrzycie na coś, ale um, finalnie widzę tutaj um, wygraną. Ale takie mam odczucie, że ta wygrana w sumie i tak was nie będzie zadowalać. To takie jakby taka walka po trupach do celu. W sumie wygrywam to, ale bez takiego zadowolenia. Zdobywacie ten wieniec laurowy, to zwycięstwo, ale mimo wszystko dużo was to kosztowało i zadra, ta zadra zostaje, ten smutek. No widzę, że coś wywalczycie. A drugi rząd dla nas mówi, co dobrego was może spotkać w tym tygodniu. Jeżeli mm, są takie osoby, które miały mm, ciężką sytuację ostatnim czasem, widzę, że te problemy wasze mm, zakończą się.
Tak jakby oddalacie się od tych problemów, oczyszczacie się, ale jeszcze o tym myślicie. Problemy te mogą dotyczyć pracy lub rodziny, biznesu rodzinnego. Też może być taka sytuacja, że straciliście kogoś bliskiego i tak jakby dochodzicie do siebie pomału, oczyszczacie energię wokół siebie. Tutaj dostaliście kartę dziesiątki mieczy i karty gwiazdy. To tutaj jest jakby strata kogoś bliskiego, odejście bliskiej osoby, może nawet z rodziny kogoś lub z pracy. Ale widzę, że pomału dochodzicie do siebie, łapiecie równowagę emocjonalną, oczyszczacie się, oczyszczacie swoją energię, myślicie jeszcze o tej osobie ze smutkiem, ale pomału stajecie na nogi. Widzę, że podejmujecie jakąś decyzję, wahacie się. Wahacie się być może o powrocie, o powrocie do miejsca, gdzie kiedyś y, mieszkaliście. Może o powrocie do rodzinnych stron, y, skąd pochodzicie. Zastanawiacie się, czy to będzie dobre. Ja widzę, że w tym tygodniu uda Wam się podjąć decyzję. Jaką decyzję podejmiecie, tego nie wiem. Ale widzę, że decyzja będzie podjęta i tak jakby ten pierwszy krok już zostanie zrobiony w tym kierunku, jaką właśnie decyzję podejmiecie. Tak jakby od tego wahania się, mm, zastanawiania się zostanie podjęta. I już w trójce buław ruszacie. Ruszacie w tym kierunku, e, który sobie wyznaczyliście. Ku słońcu. Tam jest jaśniutko, bo tutaj to mamy karty takie bardzo mroczne. To widzę, że pomału zaczynacie wstawać na nogi po ciężkich, um, po, po, po ciężkim czasie, który ostatnim czasem prawdopodobnie niektórzy z Was mieli. Um, jeżeli czekacie na osobę z przeszłości, bardzo prawdopodobne, że może się osoba z przeszłości do Was odezwać. Lub z rodziny, z kim dość długo już nie utrzymywaliście kontaktu.
Lub też może właśnie oczekujecie, zastanawiacie się, czy wrócić do osoby z przeszłości. Być może taka osoba da znać, znak o sobie, a wy się będziecie zastanawiać, czy wchodzić w to jeszcze raz, czy nie. Widzę, że e, znajdziecie, znajdziecie ten balans i e, zdecydujecie już. W jakim kierunku, ja tego nie wiem, ale decyzja zostanie podjęta. Bliżej końca tygodnia. To już jest w sumie na koniec tygodnia, ale pamiętajcie, rozkład jest ogólny. Ze wszystkimi na pewno nie będzie rezonować. Także w czasie on też może się przesunąć. Niekoniecznie to wszystko musi się zadziać w tym tygodniu. Są historie, które już może miały miejsce i też oczywiście w czasie może się przesunąć. To niekoniecznie musi być tak, jak ja zaznaczam, od szóstego do dwunastego lipca. To może być i do dwudziestego lipca lub do końca lipca. Zależy, jak u kogo to może się odegrać. A trzeci rząd dla nas mówi, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Jeżeli są takie osoby, które ostatnim czasem są jakby w takiej izolatce, zamknięci od otoczenia, w takiej stagnacji, nie chce się Wam wychodzić do ludzi na zewnątrz, na żadne rozrywki, zero spotkań, po prostu być może leczycie się po czymś. Tu jest właśnie zrozumiałe, że tak jak wspomniałam, być może są osoby, które straciły kogoś bliskiego, po prostu chcą być same i leczą się. Karty mówią, nie siedź sam w domu, wyjdź do ludzi, zabaw się. To jest tak jakby niedobre dla ciebie. Co za długo, to niezdrowo. Wyjdź do ludzi, zabaw się. Jeżeli są e, takie osoby, które za dużo się bawią, za dużo imprezują, to w ten czas tak, karty mówią: odpocznij, nie baw się tyle. Nie imprezuj, uważaj na alkohol. Wycisz się. Uważajcie na ludzi, um, na toksycznych ludzi. Być może ktoś do Was wrócić, osoba, um, może być osoba spod znaku koziorożca, ale niekoniecznie. Dostaliście kartę diabła. Um, osoba może być toksyczna, um, która zażywa różnego rodzaju używki, alkohol, narkotyki, manipuluje ludźmi. Uważajcie na takie osoby. Może być w pracy macie taką osobę, czy w domu. Tu widzę Odczuwacie duży ciężar w towarzystwie tej osoby. Ta osoba może wami manipulować, może was wykorzystywać, czy w obowiązkach pracowych, czy domowych. Karty mówią, zrzuć to z siebie, oddal się od tego, wycisz się, uspokój się, złap harmonię emocjonalną. Uważajcie na kręgosłup, nie przesilajcie się, nie dawajcie się wykorzystywać. Nie oddalajcie się od ludzi, nie zamykajcie się, po raz drugi jest pokazane w karcie pustelnika. Jeżeli macie właśnie podjąć jakąś decyzję, podejmij decyzję. Być może tutaj chodzi o podjęcie decyzji w sprawie mm, osoby spod znaku panny. Tutaj wyraźnie jest właśnie panna pokazana. Lub też właśnie tutaj mamy kartę Królowej Monet, to jest znak byk, panna, koziorożec. Tutaj tak jakby podjęcie decyzji, a na samym początku u nas wyszedł Król Monet, to jest ta sama energia. Być może tutaj będzie potrzebne podjęcie decyzji, nie oddalaj się od tego, od tej osoby z trygonu ziemi, a podejmij tą decyzję, nie zastanawiaj się, nie uciekaj. Także to tyle, drogie lwy. A jeżeli Wam się horoskop podobał, proszę o lajkowanie, o komentowanie, o subskrypcję, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału. Życzę Wam samych pomyślności, samych słonecznych dni i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się, pa!